Siemanko, widzowie, dzisiaj wam pokażę typy uczniów, typy, typy ludzi. Oj, przepraszam was. Grające w Fortnite. Pierwszy. Pierwszy typ uczeń. Jedzenie. Dawaj, dawaj go! Przegrałem! Ale chociaż dobre widzenie. Mm. Pijąc. Buduj! <coughs> Przegrałem, no. Jedzący loda. No, spadł mi lodzik. Przegrałem przez głupiego loda. Muszę się napić. Normalny uczeń przychodzi ze szkoły. Na, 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 na. A, ferie, w końcu mamy ferie.